Ech, mogłem się tego domyślić, że nie znajdę żadnego miejsca. W końcu jutro święto. Ludzie muszą nakupować na cały rok, bo przecież pojutrze znów będzie otwarte. Dzień dobry, czy mogę w czymś pomóc? Nie, dziękuję, dopiero wszedłem. Może teraz w czymś doradzę? Nie, tylko się rozglądam. A może jednak? Poważnie? Nawet w kiblu?
D D D D D Da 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 da.
Zosia, wzięłaś już wszystko, co chciałaś?
What?
Ano wzięłam. Ja to samo. No to kto ostatni do kasy, ten liczy ananasy. Kurczę, znowu to samo. Przepraszam, przepraszam, przepraszam. Niech zgadnę.
Da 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 da.
Znowu przyszły po nic. Oczywiście, ale i tak musiały wziąć największy wózek. Tu Bondyra, Janusz Bondyra. Melduję, że mam go na oku. Jak ja nie lubię, jak oni za mną chodzą. Aha, czemu pan się chowa, panie kliencie? E, jaki jest kod na ziemniaki? Co to za bułka? Ten napój to tylko w czteropaku, ale te cukierki to proszę zważyć przy stoisku.
No, no, no.
Ostatni raz robię zakupy w ten sposób. Takie zakupy to ja rozumiem.